Przyczepa lekka Rydwan C750/1/H4. Tabliczkę znamionową ma zamocowaną na prawej burcie w przedniej części. Numer VIN ma wybity na przedniej burcie z prawej strony. Długość całkowita przyczepy to jest 4,70, szerokość 1,97 metra. Maksymalny nacisk na oś 7,35 kN. Przestrzeń ładunkowa od przedniej burty do tylnej burty to jest 3,45 metra długości, szerokości 1,46 m. Szerokości 1,46 m i wysokości przy jednym boku 1,70 m. Rozstaw osi między kołami to jest 70 cm. Rozstaw kół między lewym a prawym to jest 1,78 m. I przyczepka ma opony 155 R13 i o nośności 85. Przyczepka dość solidna, dość spora. Tylko do większych ciężarów tak różnie, różnie to może być, ale tak wygląda oś. Jedna oś, druga.